Firma Bombardier jest liderem, jeżeli chodzi o technologie transportowe, zarówno naziemne, jak i powietrzne. Politechnika Śląska w tym obszarze bardzo intensywnie rozwija swoją strukturę, bo w zeszłym roku uruchomiliśmy szkolenie pilotów transport lotniczy. Od wielu lat zajmujemy się transportem kolejowym, zajmujemy się transportem drogowym, a obszar zainteresowań firmy Bombardier we wszystkich tych obszarach rozwijania systemów transportowych jest bardzo szeroki i tutaj oddaje nam to możliwości zarówno kształcenia studentów, jak i również prowadzenia prac badawczo-rozwojowych.
Jest tego swego rodzaju symbioza, współpraca. Z jednej strony my przekazujemy wiedzę koncernu, którą wypracowywaliśmy przez wiele lat młodzieży, studentom do dalszego rozwoju, do wykorzystania. Z drugiej strony tą wykształconą młodzież, ale również ich pomysły w rozwoju systemów, które tutaj przedstawiamy, wykorzystujemy w taki sposób, że albo zatrudniamy najzdolniejszych inżynierów w naszych fabrykach, albo współpracujemy razem przy rozwoju nowych rozwiązań.